Styczeń 2027. Polska znowu tonie w śniegu. Twój ogród jest martwy, zamrożony. Nie ma kapusty, nie ma jarmużu, nie ma niczego. Ale co, jeśli powiem ci, że istnieje roślina, która śmieje się z tego mrozu? Roślina, która pozostaje zielona pod śniegiem, roślina, którą możesz posadzić raz i zbierać przez 10 lat bez przerwy. Nie mówię o drzewie, nie mówię o krzaku. Mówię o zielonym warzywie liściastym. W świecie nowoczesnego rolnictwa to jest niemożliwe. Warzywa żyją 6 miesięcy i umierają. Ale ta roślina łamie wszystkie zasady biologii. Jest odporna na mróz minus 20 stopni. Jest odporna na szkodniki. I w przeciwieństwie do jarmużu z supermarketu, który gnije po tygodniu, ta roślina żyje 5, 7, nawet 10 lat. Ciągle produkuje słodkie liście. Więc dlaczego nikt ci o niej nie powiedział? Dlaczego nie ma jej w żadnym sklepie ogrodniczym w Polsce? Jeśli te odkrycia cię fascynują, zostaw łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zapisz się do Zielony Skarb. Ale zanim ci powiem jej nazwę, musisz wiedzieć jedno. Jeśli otworzysz teraz Google i wpiszesz jej nazwę, znajdziesz nasiona na sprzedaż. Nie kupuj ich. Powtarzam, nie kupuj tych nasion. To jest oszustwo. Jeśli je kupisz, wyhodujesz słabą roślinę, która umrze w rok. Zostań ze mną i zrozumiesz dlaczego. To jest jarmuż Dobenton. I teraz już wiesz, czego szukać w internecie, ale nie rób tego jeszcze, bo prawdziwy jarmuż Dobenton nie produkuje nasion. Słyszysz to? Nie produkuje nasion. To jest biologicznie sterylna roślina. Jeśli widzisz nasiona na sprzedaż, to nie jest prawdziwy Dobenton. To podróbka, która zawiedzie cię w pierwszy rok. Ale jak zdobyć prawdziwą roślinę, jeśli nie ma nasion? To właśnie ci pokażę. Ale najpierw musisz zrozumieć, dlaczego ta roślina jest cudem. Wracamy do Francji. Rok 1780. Zimy w Europie były brutalniejsze niż dzisiaj w Polsce. Kiedy padał śnieg, pola pszenicy były martwe, sady były puste. Ten okres nazywano głodną luką. Przerażające miesiące, kiedy zapasy zboża się kończyły, a wiosenne plony jeszcze nie rosły. Ludzie umierali z głodu. Ale francuski przyrodnik Jean-Louis Marie Daubenton zauważył coś niezwykłego. Nie szukał jedzenia dla ludzi. Dostał zadanie od rządu. Znajdź sposób, żeby owce przetrwały zimę. I znalazł dziwną kapustę rosnącą na wybrzeżach. Nie wyglądała jak normalna kapusta. Nie tworzyła głowy. Rosła jak dziki krzak. I kiedy mróz zamienił każdą inną roślinę w czarną papkę, ta została zielona.
Daubenton zrozumiał, że znalazł biologiczny cud. Zaczął ją rozmnażać dla owiec, ale wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Chłopi, którzy opiekowali się owcami, spróbowali jej. Spodziewali się, że będzie twarda i gorzka jak pasza, ale odkryli, że liście były słodsze niż jakakolwiek kapusta, którą jedli w życiu. Były delikatne, bogate w smaku. Nagle ta pasza dla owiec trafiła na stoły kuchenne. Przygotowaliśmy dla ciebie szczegółowy przewodnik. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby ta roślina żyła w twoim ogrodzie przez dekadę. Techniki propagacji krok po kroku, sekrety pielęgnacji, najlepsze odmiany. Znajdziesz go w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. Przez następne 100 lat jarmuż Dobenton stał się cichym bohaterem europejskich ogrodów. Był rośliną typu zbieraj i wracaj. Wychodziłeś w śnieg, zbierałeś koszyk liści na obiad, a roślina odrastała za tydzień. To było prawdziwe bezpieczeństwo żywnościowe. Nie trzeba było orać, sadzić ponownie, nic. Był kręgosłupem przetrwania dla pokoleń rodzin, które nie mogły sobie pozwolić na porażkę. Więc jeśli był taki doskonały, dlaczego zniknął? Dlaczego po II wojnie światowej ta roślina nagle zniknęła z każdego katalogu? Odpowiedź nie brzmi, że przestał działać. Zniknął, bo pojawił się nowy wróg. Wróg, który bardziej dbał o zysk niż o twoje przetrwanie. Rok 1950. Wojna się skończyła. Zielona rewolucja właśnie się rozpoczęła. Traktory zaczęły wjeżdżać na pola jak żelazna armia gotowa do podboju całego kraju. Nawozy chemiczne były rozpylane z samolotów niczym deszcz przyszłości i postępu. Cel rolnictwa zmienił się z dnia na dzień niemal błyskawicznie i bezlitośnie. Nie chodziło już o przetrwanie, o to, żeby rodzina miała co jeść zimą i wiosną. Chodziło o wydajność na godzinę, o to, ile można wycisnąć z ziemi najszybciej, jak to możliwe. I w tej nowej przemysłowej maszynie jarmuż Dobenton był problemem do wyeliminowania. Nowoczesne rolnictwo opiera się na koncepcji zwanej czystym cięciem wszystkiego naraz. Rolnicy chcą wjechać ogromnym kombajnem, ściąć wszystko jednym przejazdem i zaorać ziemię. Potrzebują jednolitości roślin, które zachowują się tak samo i rosną w tym samym tempie. Ale Dobenton jest buntem przeciwko tej wizji, rośliną, która nie chce słuchać żadnych rozkazów. Nie rośnie w schludnych, równych rzędach, jak posłuszny żołnierz na wielkiej defiladzie wojskowej. Rośnie w rozłożysty, chaotyczny krzak o 90 centymetrach szerokości i wysokości.
Rozwija zdrewniałą łodygę, prawie jak pień drzewa, która rozbiłaby ostrza maszyny żniwnej. Był zbyt dziki dla fabryki, więc fabryka go odrzuciła bez pardonu i litości. Ale był jeszcze ciemniejszy powód jego zniknięcia. Powód, który dotyka twojego portfela bezpośrednio. W biznesie nasiennym istnieje termin zwany powtarzającym się przychodem, model subskrypcji płatności. Jeśli firma sprzeda ci nasiona zwykłego jarmużu, wyhodujesz go, zjesz, roślina umrze zimą. Jeśli te informacje są dla ciebie przydatne, zostaw łapkę w górę teraz, w tej chwili. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się do kanału i aktywuj dzwonek powiadomień natychmiast, żebyś nie przegapił kolejnych filmów o zapomnianych roślinach, które mogą całkowicie zmienić twój ogród. Wiosną wracasz do sklepu, portfel w ręku, kupujesz kolejną paczkę tych samych nasion. Jesteś subskrybentem ich systemu żywnościowego, płacisz co sezon za to samo w kółko. Ale Dobenton to produkt kup raz i miej na zawsze, który niszczy cały ich model biznesowy. Jeśli kupili roślinę w 1955, jadliby z niej w 65 i rozmnażaliby ją za darmo, tworząc nowe rośliny bez żadnej pomocy firm nasiennych. Nigdy więcej nie potrzebowaliby ich produktów, byliby wolni od całego tego systemu. Dla korporacji warzywo, które nie umiera, nie jest produktem wartym długoterminowej sprzedaży. To zagrożenie dla ciągłego przepływu gotówki, dla modelu opartego na powtarzalnych zakupach. Więc przestali je wymieniać w katalogach, usunęli z oficjalnej oferty całkowicie i bezpowrotnie. Przestali uczyć o nim w szkołach rolniczych, jakby ta roślina nigdy nie istniała. Zakopali go żywcem w archiwach, mając nadzieję, że świat zapomni na zawsze. Zastąpili odmianami jednorocznym zaprojektowanymi, żeby kwitnąć i umierać jak najszybciej. Trzymając cię w cyklu kupowania, sadzenia, kupowania, sadzenia bez końca i wytchnienia. Przez 50 lat mieli rację. Ludzie zapomnieli o Dobentonie prawie zupełnie, ale popełnili błąd w obliczeniach. Założyli, że ich hybrydy będą lepsze we wszystkim. Kiedy botanicy wyciągnęli go do laboratorium, wyniki były upokarzające dla przemysłu spożywczego. Dlaczego dwustuletnia roślina jest biologicznie lepsza od dzisiejszych zaawansowanych hybrydów technologicznych? Wszystko sprowadza się do systemu korzeniowego, do tego, co dzieje się głęboko pod ziemią. Roczne warzywo jest sprinterem biologicznym z płytkim systemem korzeniowym na 15 cm.
Jeśli pominiesz jeden dzień podlewania w lipcu, więdnie i pada jak słaba mucha. Dobenton jest maratończykiem z masywnym, głębokim, wieloletnim systemem korzeniowym sięgającym w głąb. Korzenie przebijają twardą glinę, schodzą do podglebia, gdzie minerały są zamknięte i ukryte. Wydobywa wapń, magnez, żelazo, pierwiastki niedostępne dla rocznych roślin w ich krótkim życiu. Kiedy jesz Dobentona, jesz multivitaminę, którą roślina wydobywała 5 lat z głębi ziemi. Prawdziwy szok to zawartość cukru, rzecz potwierdzająca ostrzeżenie z początku tego filmu. Większość roślin wydaje energię na kwiaty i nasiona, to ich jedyny biologiczny cel życiowy. Jak tylko jarmuż zaczyna kwitnąć, liście stają się gorzkie, cukier wędruje do nasion. Ale prawdziwy Dobenton jest sterylny. Stracił zdolność do łatwego kwitnienia wieki temu. Prawie nigdy nie produkuje nasion, jest biologicznie niepłodny jak muł w świecie zwierząt. To brzmi jak defekt, jakby roślina była uszkodzona i niepełnowartościowa, prawda? Ale to supermoc, bo nie mając dokąd wysłać cukru, przechowuje go w liściach. Pozostaje w stanie wegetatywnym jak wieczna młodość zamknięta w biologicznym ciele rośliny. Liście są słodsze, orzechowe, pozbawione siarkowego kapuścianego smrodu zwykłego jarmużu współczesnego. I to prowadzi do oszustwa. Roślina sterylna nie produkuje nasion, nigdy ich nie zobaczycie. Jeśli widzisz paczkę nasion na sprzedaż, zapytaj, jak je zdobyli z rośliny bezpłodnej. Nie zdobyli. Sprzedają hybrydę, która zakwitnie i umrze po pierwszych 6 miesiącach życia. Moc leży w sterylności, ale jak go zdobyć, jeśli nie ma nasion w sprzedaży? Przestań działać jak ogrodnik. Zacznij działać jak chirurg, wykonujący precyzyjną operację klonowania. Dobenton rozmnaża się przez sadzonki. Bierzesz kawałek żywej rośliny i tworzysz genetyczną kopię. Nie szukaj w komercyjnych szkółkach, musisz pójść do podziemnej sieci miłośników starych odmian. Szukaj grup permakultury, bibliotek nasion dziedzictwa, lokalnych forów lasów jadalnych w Polsce. Jest społeczność buntowników utrzymujących tę roślinę przy życiu, wbrew całemu systemowi przemysłowemu. Poproś o sadzonkę jarmużu Dobenton 10-centymetrową łodygę, to wystarczy do sukcesu. Obetnij dolne liście, zostaw górny pęczek, wepchnij gołą łodygę do wilgotnej gleby mocno. Zakop do połowy, najważniejsza zasada. Trzymaj w cieniu, słońce zabije roślinę bez korzeni. W 3 tygodnie śpiące węzły budzą się i eksplodują korzeniami pod powierzchnią ciemnej gleby. Gratulacje, stworzyłeś klona. Genetycznie identyczną kopię macierzystej rośliny z pokoleniami historii.
Przesadź do ogrodu. Daj przestrzeń. A potem nie rób nic. To kluczowa rada. Największy błąd to rozpieszczanie. Nie podlewaj za dużo, nie pielęgnuj nadmiernie jak dzidziusia. Ta roślina przetrwała francuskie zimy i wojny bez ciebie. Pozwól jej się zmagać trochę. Im głębsze korzenie, tym słodsze liście, to fundamentalna, prosta zasada natury i biologii. W sezon będziesz miał masywny krzak, a chcąc więcej, odłam gałązkę i powtórz proces. Jedna staje się 10, 10, 100, darmowe jedzenie przekazywane przez pokolenia twojej rodziny. Dziękuję, że zasadziłeś tę wiedzę razem ze mną w tym długim, edukacyjnym filmie. Mądrość dziadków jest teraz w twoich rękach, w twojej głowie, w twoim sercu. Jak dobrze, że dotarłeś aż tutaj, do samego końca tej niezwykłej historii zapomnienia.